Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga. Po wczorajszej dramie ledwo co się poniosłem, przepraszam was bardzo serdecznie, że dałem takiego skina dla wpłacających z moim kodem za 500 zł, za tylko 4000. Przepraszam, naprawdę nie chciałem tak się zachować, byłem pijany i dzisiaj mam nadzieję, że poprawię swój błąd. Wszystkie pismaki, wszystkie tu redakcje, które napisały o mnie ten jakże brutalny materiał, również chcę przeprosić, a dzisiaj staję na wysokości zadania, poprawiam ten błąd, usuwam tego skina, nikt się na pewno nie obrazi, bo <laughs> nikt nie dołączył, także na spokojnie, nikt się na pewno nie obrazi, że go usunę. I dzisiaj po prostu za tego skina postaram wam się dodać droższego, tylko na początku będziemy musieli coś droższego tutaj wydropić. Te rękawiczki oczywiście sprzedaję, no i za chwilę, widzowie, będzie polowanie na naprawdę bardzo drogiego skina, ale zanim to, no to oczywiście na ten moment macie do wygrania 4 kosy, 4 koseczki, cały czas one tutaj stoją. Gratulacje dla Arcitika za zgarnięcie tutaj emeczki jeszcze, wszystkie te tańsze skinki zeszły. Dzisiaj dodamy tutaj naprawdę jakiegoś mocnego skina dla wpłacających z moim kodem za te większe, mega większe sumy. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwonić, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. No a jeśli mnie lubicie i chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie 35% więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. No to poprawiamy nasze błędy. Ja może też zacznę tutaj od darmowych skrzyneczek. Nie. Kurwa, już myślałem, że mi zablokowali. Ja pierdzielę, dobra, nie zablokowali. O matko, się przestraszyłem. Dobra, let's go. Let's go. Co? Dobra, ja nie narzekam. Lecimy dalej w takim razie. Lecimy dalej w takim razie. Może tu na darmowych skrzynkach już zakończymy ten odcinek i wydropimy jakiegoś dobrego skina dla was. W szczególności na tej. Mystic. Aj, motylek by tu wyleciał, to by zrobił robotę. Dobrze, no z tych darmowych skrzyneczek, z tej za 5 koła, co nam dała, daje nam tutaj dzisiaj możliwości. No ale czekajcie, może nie bitwy. Ja po prostu sobie poklikam na skrzynki i popatrzę, jakie tam skiny są mniej więcej. I wybierzemy to w taki sposób. Więc tak, weźmy może sobie z Fire'a. Ta skrzynka na Fire'ze, co tam ciekawego ma? Ma tutaj fajne koski. Też nie. Ta jednak nie ma. Warzone, co tu ma?
Też nie. Czekajcie, chcę jakąś taką, kurczę, fajną o, ten fejdzik może by siadł. Ten fejdzik, lecimy dalej. Chyba jakaś odpowiednia skrzynia, jakaś odpowiednia. O kurde, wiem. Może tu coś. I tu są fajne, tylko takie kurcze też jakieś sztywne. Ja pierdzielę, a Lord? Dobra, spróbujmy Lorda. Na początek, 4400. Zobaczymy, co nam zarzuci. Musimy w końcu zacząć ten opening. O ja pierdolę. No to zarzucił. Wiem, co może być dobre. Wiem, co może być dobre dzisiaj. Gdzie jest skrzynka nitro? Tutaj. Tutaj są skiny. Nie byle jakie. Próbujemy coś wydropić. Próbujemy coś wydropić. Let's go. Proszę, daj koronę. Proszę, daj koronę. Ja pierdolę. Widzowie. Bo ja widzę, że tu może być ciężko. Tu może być naprawdę ciężko. Ja cię żdupia. Co tu daje? Co tutaj daje, nie? Tu jest fejdzik tylko. To tak do 10 koła. Za 10 koła coś chcę wsadzić. Nie wiem, może tu coś. Dobra, próbujemy to. Proszę. Żeby tylko nie zabrało. Guantanamera. Ja pierdolę, jestem skończony, nie? To jest grane, ty. Jak na razie żadna skrzynka nic nie dała. Czekajcie, ja sobie skiny kupię, bo mam tutaj te punkty. Dobra, kupię takich. Mogę kupić jeszcze, a nie mogę kupić jeszcze jednego. Dobra. Ale kosę też nie mogę. A ile ta kosa? 4 koła. Będzie. Darmowe rzeczy nas dzisiaj tak szczerze ratują w tym odcinku. Darmowe rzeczy nas tutaj ratują przed złymi tutaj niestety skrzynkami. Dobra, jeszcze raz tą chcę otworzyć. Proszę, sypnij teraz koronę. Jedną. Jedna korona. Quantum. Kurwa, nie ma. Ja pierdzielę, nie ma korony. Ale chyba możemy jeszcze, nie możemy pięciu, tylko 4. No dajcie tą koronę dzisiaj, nie? Jest! Uwaga! Uwaga, co z korony? O kurwa. O kurwa! O ja pierdzielę! Co dało ty? Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej w takim razie. Ja pierdzielę! Jednego chyba z lepszych skinów. Oj, teraz nie dało, ale dało nam możliwości na wydropienie jakiegoś skina za 10 koła.
Dobra, jak teraz nie odda, to uciekam chyba jednak z tej skrzynki. Dobra. Okej, no okej. Zwróciło fajnie, nawet proficik. Ale korona, korona. Tu musi korona nam wylecieć. Tu musi nam korona wylecieć. Jak na razie tylko i wyłącznie jedna korona. Ja pierdzielę, nawaje, nie? Same nawaje. Dobra, ostatni raz. Jak teraz nie odda, to nie wiem, chyba trzeba zmieniać. Czy nie? Kurde, trzeba zmieniać. No nie, no odpalam tego. Czekajcie. Znajduję jakąś fajną skrzynkę i odpalam Jokera, nie? Najszybsza metoda na wydropienie czegokolwiek, mi się wydaje. Dobra, ta skrzynka na Jokerze to nie odda na pewno. To ona by kosztowała chyba z 10 tysięcy złotych na tym Jokerze. Tu są fajne skiny, widzę. M9 Bayonet. Dobra, tu są fajne skiny. Ile na Jesterze? O kurwa. Dobra, jeden. Nie. Dobra, nie wiem, czy jednak chyba chcę na tym Jesterze otwierać. Ja. Jestem skończony, nie? A Riski? Ole tu, dobra. Próbujemy na Riski. Proszę, Riski, uratuj nas. Dobra, Riski coś tutaj sypnął, ale i tak na minus, niestety. Jeszcze na 5 nas stać. Koronkę, koronkę potrzebujemy. Riski! Nie ma korony. Nie ma też zwrotu. Już musimy tylko 4. Sypnie, sypnie tą koronę. Ja wierzę, że tu da. I dało, i dało. Proszę, daj motylka, daj motylka, daj motylka, daj motylka. Szkieleton. Okej, okej. Na 5? Możemy na 5. Przez tego szkieletona. Let's go. Jezu, Jezu! Proszę! Ja pierdolę, ja pierdolę, jak my tu jesteśmy ratowani. Jak my tu jesteśmy dzisiaj ratowani. Riski. Ale powrót, ale powrót! Dobrze, ładny ale tu te ryski, naprawdę ten ryski to dobra skrzynia jest, nie? Ale żeby nie przestawała, żeby nie przestawała. Jest w gazie, jest w gazie. Dropniemy tego motylka dzisiaj, dropniemy tu tego motylka. Czuję, że on wyleci. Czuję, że ten motylek jest w zasięgu ręki. Dobra, takie rozdania niech będą, ale tu już powoli stan krytyczny tak zwany. Kurwa mać, no dawaj, dawaj, gdzie są te korony, gdzie są korony? Gdzie są korony, gdzie są korony? Riski!
Ja pierdzielę. Znowu jest niestety nie za dobrze, bo korony nie chcą lecieć, nie wiem czemu. Patrzcie to. Noż ja pierdzielę. Nie wydropimy? Ja pierdolę. Trzeba było tą kosę za 14 już dać. Będzie o ratunku jakaś skrzyneczka? Dobra, coś dało, coś dało. Na 3? Nie, na 2. Na 2. I chuj. Dobra. Mamy jeszcze to. 2300. Ja pierdzielę, jakby teraz nam dało. To by było coś pięknego. Tak na zakończenie. No nie chcę, nie chcę dać, no nie chcę. Pierdzielone, no nie chcę dać tej korony tu jeszcze, no. No ale przynajmniej jeszcze, kurczę, nadzieję daje. No <laughs> przynajmniej nadzieję jeszcze jakąkolwiek daje, nie? No ale może teraz, no najwyższa pora! Nie ma najwyższej pory dla tej skrzynki, nie ma najwyższej pory. Jeszcze 3 na stać, jeszcze na 3 na stać. I to jest koniec. Dobra widzowie, czekajcie, ja wydropię to i po prostu dodam i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, ostatnia szansa. Jak teraz nam się nie uda, to najwyżej postaramy się to zrobić na drugim odcinku. No nie będę już tak aż tutaj wkładał tego wszystkiego. Ostatnia szansa zostanie teraz właśnie, mam nadzieję, nadana dla nas. Proszę, korona. Nie ma i nie ma i nie ma korony. Kurcze pieczone. Dobra, ale jeszcze 4 są. Może teraz. Proszę. Nie da rady. No nie da rady. Nawet jakbyśmy byli pierwsi w kulach, no nie dałoby nic. No to niestety nie dzisiaj założymy wam ten konkurs, tylko już jutro na odcinku. No chyba, że tu jeszcze się jakiś cud wydarzy. I znienacka tutaj w jakiś skin nam wyleci. Dobra, wracamy do 4. Dawaj, dawaj koronę, teraz, teraz musisz, no! I chuj. No to dwie. Nie, jedna, już jedna. No to po ptakach. No to nie jest ta skrzynka. Dobra, ja obczaję sobie jakieś inne skrzynki, w których mamy jakieś większe prawdopodobieństwo wydropienia jakiegoś lepszego skina. Bo tego nie zrobiłem i jutro w odcinku wam coś dodamy konkretnego. Myślę, że tak do 9-10 koła. No dzisiaj niestety mieliśmy skiny, no ale jakbym wiedział, to bym nie sprzedawał tych za 14 koła. No niestety widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa.